Halo, halo, hej, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Hades, ja już mikrofon sobie poprawiam i witam was w kolejnym odcinku z Total Tank Simulator, e, tworzone przez polskich twórców, tak swoją drogą, jeżeli ktoś nie wie. E, słuchajcie, ogólnie wiem, co będzie mniej więcej w kolejnym patchu. Kolejny patch ma wyjść w połowie grudnia i mają wyjść samoloty. Takie są plotki, takie dostałem info od twórców. I słuchajcie, pomęczymy się jeszcze kampanią, ale już nie radziecką, tylko niemiecką, ponieważ E, no, no, nie oszukujmy się, jestem, jestem słaby <laughs> i wiecie. E, I trzeba pomęczyć w takim razie coś innego i tyle. E, zobaczmy w ogóle. Armor czterysta sześćdziesiąt. Mm, Okej, okay, a mój Tiger by miał tysiąc dwieście. Um, no dobra, powiedzmy, że pozwolę sobie na innego takiego Tigera. Um, na panzerów sobie też pozwala, czemu by nie? I co, jakieś lighty, czy artylerię taktyczną? Taktyczną artylerię spróbujmy. Spróbujmy więc tak zagrać, zobaczymy, jak to pójdzie. E, ogólnie powiem wam troszeczkę, że nie mam pomysłów ostatnio na serię żadne, nie? Dlatego du- tych dużo takich symulatorów się pojawia. Mm. Jeśli mam być szczery. Dobra, zrobimy coś takiego, dobra. Moja artyleria coś tam będzie strzelała, ponieważ tu są miny, tu są miny, dlatego postano- postawiłem troszeczkę inaczej ee, te, te nasze wojska. Tylko tak, no ta artyleria, no tak po chuju działam. Na dobrą sprawę. O, dobra, zniszczyła jed- jeden czołg nawet, więc okej. Okay. My mamy troszeczkę taką biedę, jeżeli chodzi właśnie o... Chociaż czy ja wiem? Dobra, no jeden, jeden panzer mi się wyłożył, ale się naprawia i nawet nikt się nie skupia na nim. Więc okej, więc pierwszy poziom zaliczony, elegancko. Tu tu. Dobra. Next, level dwa, zobaczmy. No najchętniej bym zobaczył przede wszystkim najpierw, ja, co jakich mamy przeciwników, bo e, wtedy będę mógł dobrać odpowiednio. Aha, mamy pięć artylerii, troszeczkę lekkich i coś takiego. Mhm. A... Hmm. Oczywiście bierzemy na normalnym, żebyśmy mieli więcej pieniędzy. E, tysiąc pięćset. Szczerze nie opłaca się kompletnie. Um, weźmy w ten sposób.
Tutaj taki maluteńki oddzialik, tutaj tak samo gdzieś z tyłu niech będą jakieś lekkie, w sumie możemy troszeczkę bliżej ich ustawić, zwłaszcza ten ciężki, bo jednak będzie bliżej do naszych przeciwników. Ciężki mógłby wziąć na siebie e, mógłby wziąć na siebie ostrzał, jakąś ciężką artylerię tutaj sobie umieścimy jeszcze. E, jakieś tam lekkie czołgi dodatkowe. Okej, zobaczmy, zobaczmy, czy coś takiego może mieć szansę, tak szczerze. E, mamy trzy ciężkie artylerie na pięć lekkich, plus, e, no okej, my mamy parę lekkich. No zobaczymy. Jeśli ta artyleria nie będzie za bardzo trafiała, to mamy wielkie, wielkie, wielkie szanse na, mm, na, na wygranie tego bez trudu. No zwłaszcza, że nasze lekkie już są na plecach e, i dodatkowo jeszcze te ciężkie, e, znaczy te średnie również ostrzeliwują ich średnie. Widzę, że czołg ciężki mi padł, a my twardo lecimy na artylerię, która już nam za bardzo nie zaszkodzi. Niestety oni tak samo zrobili. E, znaczy, no, nie mam jakby wpływu na to, nie? Em, ale raczej, raczej, raczej to powinna być wygrana, chociaż no u nich zostało trzy czołgi średnie, u nas dwa, ale mamy kilka lekkich. Właśnie, mamy kilka lekkich, więc liczebnością powinniśmy raczej sobie mm, poradzić, tylko jeżeli oczywiście one zniszczą, bo jak, no, jak widzicie, no moje czołgi muszą się naprawiać teraz, nie? E, chociaż jeden ten został, dobra. Mm, jeden średni mi został i dwa lekkie, więc jest szansa na wygranie tego, czyli tak naprawdę bez tych e, artylerii też mógłbym zagrać w sumie. E, bo tu jest szansa na to, że przegram. Chociaż mój średni się nie dymi, a jego średni już się dymi, nie? Plus, e, no... Te... Halo, wrak, halo, ty już nie żyjesz, ty już nie powinieneś jeździć. Ej, ziomuś. No i elegancko wygraliśmy, czyli, czyli jesteśmy w miarę, w miarę e, przyzwoicie dobrzy w, te, w tę grę, tak uważam. E, jakąś artylerię, żeby zobaczyć tylko, co się dzieje na tym poziomie. Co, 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 co? Co? Co, prze, co, co przepraszam? Co? Okej, okay, <laughs> powiedzmy sobie tak, że kto, kto projektował ten level ma, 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 nie wiem co ma.
Hmm. Zastanawiam się, czy lecieć na same takie te... E, czy lecieć na same... E, Boże, jak to się nazywa? E, czy lecieć na same te ciężkie artylerie, czy pójść na lekkie i wiecie. No on ma i lekkie, i ciężkie w sumie, nie? No dobra, no pie- pierwsze strzały są oddane, nie? Okej, jeden zniszczony, jeden o tam osłabiony. E, w sumie chyba lekkie, znaczy lekkie artylerie by chyba lepiej sobie dały radę. A, bo to nie są artylerie, to są działa przeciwczołgowe. Mm. No okej, no powiedzmy tak, że e, te tutaj czołgi jakkolwiek... Dobra, czyli teraz tak naprawdę zostaje mi mozolna walka tychże mm, dział artyleryjskich z... Okej, no powiedzmy, powiedzmy, że się zgadzam na to. No to zobaczymy, no. Oni mają... Hmm. Właśnie, tu jest ten problem, bo oni się skupiają już na moich artyleriach, czyli... Czyli nie, jeśli wywalimy to... Okej, spróbujmy na czymś takim, tam chyba hard był, prawda? I mogłem jeszcze więcej mieć tych jednostek. O, no nie. No okej, powiedzmy mam więcej artylerii. Nie, no bo to było na hardzie, nie? Ja, ja, ja tak się nie bawię. <laughs> Ja się, ja się, ja się tak nie bawię. Swoją drogą lepiej zrobić w tym przypadku coś takiego. Eee, tu, tu w ten sam sposób zrobimy, żeby one nie były blisko siebie. Eee, no i artylerię oczywiście nasze. No i tutaj jakiś tam jeden niech będzie. Dobra, tak spróbujmy, spróbujmy coś takiego zrobić. Um, ma to jakieś ręce i nogi, teoretycznie. E, przynajmniej taką mam nadzieję. W sumie jeśli pozbędziemy się tych ciężkich czołgów, to już je, e, średnich, to już powinno być ok. Znaczy tych pierwszych czołgów, nie? Tą pierwszą linię czołgów, ponieważ jeśli oni nie, doj nie dojadą do naszych artylerii, wygraliśmy, znaczy powinniśmy wygrać, o. Może tak... O, ten, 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 no! Ej, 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 tu jest jeden! Halo! Kurde, no... Halo, bo to, to przegramy przez ten jeden czołg, jeśli go nie zniszczycie, no. No, traf go ktoś. Zniszczcie go. Come on, no, no.
No nie wierzę. Hmm. Szczerze? Spróbujmy tak, w takim razie. Eee, chociaż jeden ciężki to tak... Eee... Bo nie, nie, nie chcę osłabiać siły artylerii, bo artyleria później no przyspiesza tutaj znacząco rozgrywkę. Tylko ta artyleria musiałaby potrafiać, ta nasza, w te czołgi tutaj nieprzyjaciela. Hmm. Coś, coś trafiają, nie? Okej. Elegancko bym powiedział nawet, mógłbym rzec. E, spróbujmy więc, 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 więc być dobrej myśli, że został jeden czołg im. Jeden czołg i wszystkie artylerie, która się musi trafić, dokładnie tak. E, ich artylerie jeszcze się skupiają na naszych niedobitkach, a nasze artylerie już prują w ich, e, no właśnie, w ich, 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 ich obronę, tak? Tą blis-, bliskiego kontaktu nazwijmy. No i właśnie nasze artylerie. O to chodziło. Właśnie taki przebieg spraw e, chciałem osiągnąć, bo mamy teraz więcej tych artylerii i jak wszystkie się skupią w jeden punkt, to któraś musi trafić. Tak jak właśnie się stało. Dokładnie tak. Zwycięstwo. Level czwarty. Zobaczmy. A możemy ich wziąć na ilość? Możemy ich wziąć na ilość ciężkich na przykład? Nie wiem, tak, tak, tak jolo, nie? Bo może się uda. O nie, oni mają trzy wozy z rakietami. O nie, tak się nie robi. Tak się nie robi, halo. Halo, tak się nie robi, nie. Nie, proszę zaprzestać swoich czynności. Nie. Nie. Dobra, czekajcie, musimy teraz w takim razie pomyśleć. Eee... Od tej strony tak możemy zrobić. Jakiegoś super heavyka, ten super heavy powiedzmy tak. Um, coś, coś zrobi, coś, coś nie zrobi, coś zrobi, zobaczymy. Um, teraz tak, mamy mnóstwo pieniędzy jeszcze. Um, Jakaś e, drugoliniowa zaopatrzenie w średnie czołgi może? Jakieś tam ciężkie jeszcze i co więcej lekkich po prostu, żeby większa szansa była? Nie wiem, spróbujmy. Sobie spróbujmy coś takiego zrobić. E, aha, bo ja wziąłem ostatecznie jednego ciężkiego tylko. A, okej. Hmm. Okej, powiedzmy. E, tylko jakby te moje lekkie jednak pojechały... Dobrze, strzelają po sobie też te, te rakiety. E, dobra, średnie. Te, teraz średnie wchodzą do akcji z tej strony. Bardzo dobrze. E, bo oni mają czas przeładowania. Oni się wystrzela-, powystrzeliwują i muszą się przeładować na dobrą sprawę. I, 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 i w takim razie te średnie mają szansę coś zrobić przed przeładowaniem. No i ten się... One się już ustawiają, nie? One się już ustawiają, ale uznajmy, że nie mają cela, nie? I jeszcze jed-, jeden pojazd tylko. To, to jest wygrane. To jest w tym momencie wygrane i jestem pewny tego, jak dwa plus dwa to pięć. E, <laughs> oczywiście żartuję sobie, nie? E, żeby sobie ktoś, taki śmieszek ze mnie czasami jest, żeby sobie ktoś nie myślał. E, ostatni poziom, poziom piąty. Mamy mnóstwo pieniędzy. Szczerze. Szczerze to, to tak, tak jolo. Szczerze. Je, je, jeśli, jeśli mam być szczery, możemy tak sobie... O kurde. Okej, czyli tutaj mamy tak, dwie rakietnice, dziesięć artylerii. Okej, to, to ustawienie nie ma kompletnie sensu. Um, powiedzmy tak, że ustawimy coś takiego. Um, ustawiamy ciężkie czołgi, żeby zbierały w pierdziel. Liczę, liczę na to ba-, właśnie, ustawmy tych bardziej z tyłu. Taką małą eskortę lekkich czołgów. Mhm. Mediumy to gdzieś tam po prostu niech będą z tyłu porozrzucane. Jeszcze jakiś ciężki by się przydał, nie? E, I między nimi walniemy jeszcze lekkie i ustawimy sobie o tysiąc dodatkowego golda oczywiście. E, Office card. Um, Nie wiem, czy chcę, e, chcę, chcę ryzykować z nim. Spróbujmy. Dobra, spróbujmy. Nie, niech będzie. E, że spróbujemy. E, hmm. I jakieś lighty jeszcze z przodu. Dobra, spróbujmy. To jest taka, taka taktyka po prostu, nie? Okej, um, tylko te lekkie są za szybkie, nie? Hmm. Okej, w sumie troszeczkę o to mi chodziło, żeby ten pierwszy szwadron lekkich odciągnął uwagę. Ale, hmm. Oni tak napierdzielają. Oni strasznie napierdzielają i to jest hmm, ten problem. Eee, bo moja artyleria nie skupia się na ich artylerii. Ja bym chciał dać taki rozkaz jakby. Nie, że ej, skupcie się na nich, bo oni robią główny damage. Oni was dziesiątkują, więc skupcie się na nich, nie? Aha, bo wy macie tu isy. Nie wiem, czy to jest dobra taktyka. Okej, powiedzmy. Mhm. Żeby te lekkie po prostu wzięły na siebie cały ostrzał, a tamte działa były bezpieczne, nie? O to mi raczej chodzi. Okej, to może to ma prawo bytu jakieś. E, miejmy taką nadzieję. O, tylko że te działa są strasznie daleko. One chyba nawet nie będą miały jakiegokolwiek zasięgu do strzelania, co? A... No właśnie, i teraz tak się zastanawiam, nie? Mógłbym to zrobić na same artylerię. Aha, tylko że artylerię Dajcie mi normal, a nie. Tylko że artylerię ja muszę tu ustawić. I teraz to ma większe prawo bytu. E, gdzieś tutaj heavy'ego z tyłu dajmy. Z lekkim. Mm. Chyba że samym ten. E, ile to masz? sześćdziesiąt? Nie, sto pięćdziesiąt, to jest różnica, nie? Dobra, spróbujmy na, na, nad czymś takim. To jest ostatnia próba, moi drodzy. Moi drodzy, dobra, no i teraz nie powinniście bić w, e, w skałę, tylko powinniście bić dokładnie. Mam. Hmm. Tak. Okej, um. Jed, jeden hajs w dupę troszeczkę bym powiedział. Eee, I to bardzo. Dobra, no strzelajcie, no po prostu strzelajcie. No nie ma innego wyjścia, żebyście tylko strzelali. Um, jakbyście na te isy się, na tych isach się skupili, no. Znaczy no skupiliście się, ale nikt... O, ktoś trafił pięknie. Moi drodzy, o to chodzi. Teraz tak, tutaj K W dwójki. Widzicie to? To jest, to jest kciuk w górę. To jest kciuk zwycięstwa. Ta taktyka miała rację bytu. I ta taktyka właśnie pozwoliła nam zwyciężyć ten mecz. Jestem zadowolony z obiegu całej sprawy, e, ponieważ daliśmy radę. W sumie no głównie na artyleriach my to zrobiliśmy, nie? Dok- dokładnie tak. E, dokładnie tak, dobra, słuchajcie, bo wjechałem myszką za ekran i nacisnąłem, słuchajcie, więc to byłoby na tyle. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. E, czy ruszymy do końca kampanię rosyjską? Nie wiem, ale na pewno będzie w połowie grudnia patch, który wprowadzi też kolejne zmiany e, i zobaczymy, zobaczymy co tam będzie. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, trzymajcie się do kolejnych materiałów, no i cześć.